Krzysiek chyba się nie obrazi za to. <laughs> Uwierz mi, że niedługo poczujesz mnie.
Człowieku, złamałeś mi nos.
Nek, bo jak ja cię p***ę, to cię krew zaleje. Koniec imprezy. Nie ma takiego bicia.
Nie biara. To tato, powiedz, co ma do tego.
Buenas tardes, señoras y señoras. Estadio Municipal, Kazán, Polonia, Colombia. ¡Vamos!
Ci odgryźć ucho w oktagonie, mnie zdyskwalifikują, ale ty będziesz pierdalać bez ucha do końca życia.
Kiedyś na podwórku bawiliśmy się rapsami, teraz jeździmy w terenie tymi wielkimi kołami. Za wami, jeepami lecimy na wstępie, nie smucimy się jak taką w nostalgicznej piosence.
cztery to jest osiem.
Bo najpierw w hierarchii jest mnożenie.
no tak.
No luz, no pomyliłeś się po prostu.
No, no zajebałem się, to prawda.
Jebać to,
Kłamstwo.
Nie, to ty tak
Znaczy nie, to ty twierdzisz.